Kolejny podcast Północnej Izby Gospodarczej w Szczecinie nagrywamy w terenie. Znajdujemy się na balkonie willi przy Alei Wojska Polskiego, gdzie niegdyś znajdował się Pałac Młodzieży, a dzisiaj urzęduje tu między innymi Baltic Neopolis Orchestra. Naprzeciwko, naprzeciwko mnie Emilia Goch Salvador, szefowa tejże muzycznej ekipy.
Cześć, dzień dobry.
Tejże muzycznej ekipy, która mocno została dotknięta przez koronawirusa, czy jesteście ludźmi kultury, którzy bardziej optymistycznie patrzą na to, co się dzieje dookoła?
To chyba trochę zależy od etapu, bo ten pierwszy moment, kiedy dotarła do nas informacja, gdzie byliśmy już spakowani, jechaliśmy na koncerty do Niemiec <laughs> i okazało się, że jednak nie jedziemy, to byliśmy tacy, nie wiem, trochę przestraszeni. Tak wydawało nam się, że to zaraz minie, <laughs> że za tydzień.
Chyba wszyscy też myśleli, że to będzie...
<laughs> No.
Kto by pomyślał, że Openera odwołają?
No nie, nie jest to możliwe, więc te pierwsze dni były takie dość dla nas, yy, tak się czuliśmy zagubieni. Ale jak po tygodniu się okazało, że to nieprędko jednak te domy opuścimy, no to naszła nas taka refleksja, że, że nie możemy tak po prostu siedzieć w domu i zapomnieć o wszystkim, tylko musimy jakoś tutaj rozporządzić nową inicjatywę i zaczęliśmy te nasze domówki. Mam nadzieję, że Państwo byli z nami, bo to się przerodziło w swoistego rodzaju taki cykl koncertowy, jakoś bardzo <laughs> poważny i, i mieliśmy w pewnym momencie naprawdę bardzo, bardzo dużo odbiorców i ostatecznie na finale tych koncertów było aż dziewięć. Ostatecznie, ostatecznie finałowy to, to współtworzyliśmy również z artystami ze świata, bo i nasz kolega Marcello Nisiman fragment wykonał z Argentyny, inny kolega na altówce z Hiszpanii, inny na skrzypce z Wielkiej Brytanii, także ta, ten finał tych domówek był naprawdę taki poruszający yy, i jakiś etap się dla nas skończył.
Pokazaliście, że rzeczywiście można się dość szybko odnaleźć w tym trudnym czasie pandemicznym, aczkolwiek wielu artystów, nawet do dzisiaj zresztą, yy, uważa, że to właśnie kultura jest jedną z tych gałęzi, która została przez koronawirusa dotknięta najmocniej. No bo inni się w mniej lub bardziej opłacalnym stopniu, ale odmrozili, a kultura nadal tkwi w pewnym zawieszeniu, które no nie pozwala jej rozwinąć skrzydeł.
Yy, no myślę, że po prostu wszyscy jesteśmy w nowej sytuacji i absolutnie tutaj nie szukałabym nawet jakichś winowajców tego całego zdarzenia, że artyści jeszcze są nieodmrożeni, kiedy już i sklepy, i centra handlowe, i wszelkie inne, nawet mecze w tej chwili, a my ciągle jakby jeszcze nie, bo myślę, że ciężko nam jest tu funkcjonować w takiej rzeczywistości, której nikt tak do końca nie zna i nie wiadomo, co ze sobą niesie, jakie ryzyko i tak dalej. Także my nawet podejmując się realizacji teraz tych koncertów, no będziemy bardzo ostrożni. Nie chcemy, broń Boże, ryzykować, ale no, są nieścisłości, że tu może wejść, nie wiem, tysiąc osób, a tu tylko sto pięćdziesiąt, no ale nie będziemy się z nimi kłócić, tylko musimy je z pokorą zaakceptować.
Jak długo będzie według ciebie odbudowywała się kultura po czasie pandemii? No bo to jest jednak czas od właściwie pierwszych no, drugiego tygodnia marca, powiedzmy, kiedy rzeczywiście większość wydarzeń została anulowana albo przeniesiona do internetu. Wiadomo, że artysta w internecie nie zarabia tyle, co w życiu prawdziwym i podczas prawdziwych koncertów.
Myślę, że artysta w internecie w zasadzie w ogóle nie zarabia, takie jest moje prywatne odczucie, bo ludzie nie są spragnieni oglądania kultury online, jeżeli mówimy o tej dziedzinie, którą my się zajmujemy. I to się nigdy nie obroni, niestety, bo nawet te wielkie instytucje światowe też nie mają aż tylu widzów, których mieliby na co dzień, gdyby te budynki były otwarte, więc to na dłuższą metę, wydaje mi się, nie zda egzaminu. Natomiast ja teraz mam chwilowo takie uczucie i myślę, że nie jestem odosobniona, że tego wirusa już nie ma. <laughs> Choć to może być bardzo mylne, musimy chyba bardzo na te takie nasze odczucia uważać, bo on jednak ciągle jest i trochę nauczyć się z tym funkcjonować. Ja mam taką wielką nadzieję, że, że już nas nikt w domach nie zamknie, tylko nauczymy się tak, jak jest na przykład w Azji. Jak tam grałam koncerty wielokrotnie, to nikogo nie dziwi to, że, że uczestnicy koncertów są w maseczkach, mam na myśli publiczność i jak na ten pierwszy moment jest takie, o kurka, co oni tak wszyscy w tych maskach się... <laughs> Ale to jakoś po dłuższej refleksji, no jest ku temu powód i my się chyba musimy przystosować do tych nowych norm, czyli nie możemy dzisiaj sobie myśleć, że już nie ma tej pandemii, już na luzie wszędzie idziemy, tylko zastosować te rzeczy na stałe jakby, nie? Żeby się chronić i chronić wszystkich dookoła i przyjąć to za normę.
Jeżeli chodzi o działanie Baltic Neopolis Orchestra, no to już wspomniałaś trochę, że udało się trochę przenieść do internetu, ale jak ten proces odmrażania teraz wygląda?
No my wskoczyliśmy na głęboką wodę, ponieważ nasze wszystkie wydarzenia, zresztą nie tylko nasze, ale wszystkie zostały wstrzymane. My jednak nie jesteśmy instytucją kultury, tylko stowarzyszeniem. Krótko mówiąc, jeżeli nie realizujemy wydarzeń artystycznych, nie jesteśmy w stanie pozyskać żadnej dotacji. Więc jak nie gramy, to nie jesteśmy w stanie jakkolwiek utrzymać nawet osób, które pracują na rzecz stowarzyszenia i tak dalej. E, więc my, to nie, oczywiście nie jest jedyny powód, dla którego już startujemy, bo czekaliśmy bardzo długo na tą decyzję, na akceptację też wszystkich naszych właśnie donatorów i współorganizatorów i tak dalej. E, natomiast e, taką mamy teraz kumulację, ponieważ pewne wydarzenia były przełożone, odwołane i tak dalej. No to wychodzi na to, że za parę dni ruszamy z dwoma dość dużymi festiwalami i one są naprawdę wyczekane i takie super przygotowane w tej chwili. I już chcemy, chcemy już bardzo, że tak powiem, spotkać się z naszą publicznością poza internetem i też czujemy, że jest taka potrzeba z drugiej strony, bo widzimy, jaki jest odzew w tej chwili, ale też właśnie proponujemy takie rozwiązania dla wszystkich dobre, czyli koncerty będą, większość koncertów będzie streamowana, czyli dalej będzie można obejrzeć sobie taki koncert z domu, a jeżeli ktoś ma ochotę, będzie mógł wybrać się na koncert. Tutaj w inkubatorze właśnie rozpoczęliśmy codziennie, można przyjść i odebrać wejściówkę. Koncerty są bezpłatne i to też jest to przemyślana decyzja, ponieważ wiemy o tym, że po tym trudnym czasie Wszystkim jest ciężko i chcielibyśmy ten dostęp do, do kultury ułatwić bardzo wszystkim, jeżeli ktoś ma ochotę przyjść, dlatego nie ma biletów, tylko są te bezpłatne zaproszenia, żeby każdy ze spokojem mógł skorzystać i nie musiał się liczyć z tym portfelem.
Jakie wydarzenia więc planowane są na najbliższe, powiedzmy, kilka tygodni?
No, suma koncertów jest dość duża. Ja tu nawet teraz policzyłam i wyszło mi jakoś około dwudziestu, a w sierpniu jeszcze mamy jeden zaległy też festiwal i tam będzie jeszcze osiem koncertów, także to lato bardzo obfite, ale widzę, że wszyscy artyści się cieszą, bo cieszą się, że coś się będzie działo, że Szczecin wydaje mi się na ten moment jednym z niewielu miejsc, gdzie te koncerty już zaczynają żyć i, i ci właściwie z różnych kręgów artyści mogą wziąć udział i jakby powrócić do swojej pracy. Także zaczynamy już w piątek, jak co roku. Otwieramy festiwal Baltic Neopolis Festival, to już będzie szósta edycja i otwieramy go w Kaskadzie, ale robimy to w niecodzienny sposób, ponieważ, tak jak powiedziałam, musimy przystosować się jakby do nowych realiów i nie będzie to koncert jak co roku na poziomie minus jeden z publicznością i tak dalej, ale będzie na zewnątrz, na patio Kaskady, tam jest piękna akustyka i to będzie taki może bardziej performance, takie zachęcenie do udziału znowu w koncertach, rozpoczęcie lata. I do tego jeszcze szykujemy taką małą niespodziankę, wideoklip, który zresztą wczoraj kręciliśmy w Kaskadzie, więc mam nadzieję, że to się wszystkim naszym słuchaczom bardzo spodoba. I ruszamy w region. Będziemy po regionie jeździli aż do końca lipca. Koncert finałowy będzie w Szczecinie ostatniego dnia lipca, trzydziestego. Ale o tym opowiem jeszcze w późniejszym czasie, bo ten drugi festiwal, który również rozpoczyna się w przyszłym tygodniu, czyli zaczynamy Baltic Neopolis Festival piątek, sobota, niedziela, a w poniedziałek dwudziestego dziewiątego ruszamy z festiwalem Szczecin Classic i to będzie jego druga edycja. I to jest ten nasz właśnie taki wyczekany, przełożony z majówki, bo miał być podczas majówki. I to jest festiwal, który nie tylko obfituje w koncerty, ale organizuje również kursy muzyczne dla studentów i absolwentów Akademii Muzycznych w Polsce i w Europie. Ale oczywiście zdecydowaliśmy się na formułę, że do Szczecina przyjadą tylko studenci z Polski, a ci międzynarodowi będą uczestniczyć w warsztatach i koncertach online. Dlatego też podjęliśmy decyzję, żeby przenieść całą bazę festiwalową do Technoparku Pomerania, gdzie mamy wszelkie absolutnie potrzebne do tego narzędzia, żeby streamować wydarzenia, żeby robić lekcje online. I to jest w zasadzie nasz bardzo silny partner w tej chwili i tam też odbędą się dwa koncerty. A poza tym e, będą wydarzenia w innych miejscach w Szczecinie, między innymi w Trafostacji, czy w kościele Jana Ewangelisty, czy nawet tutaj w ogrodzie, w inkubatorze. Tutaj będzie projekcja filmu, będą też wydarzenia dla dzieci e, i wszystkie, proszę się nie niepokoić, wszystkie koncerty, wszystkie dodatkowe wydarzenia będą e, zgodnie z tymi sanitarnymi zalecami tu przez nas kontrolowane co do ilo- ilości osób, maseczek, płynów do dezynfekcji, tego wszystko, co jest konieczne.
E, I zapraszamy również na poranną gimnastykę z klasyką, która będzie odbywała się w parku tuż właśnie obok Technoparku, codziennie o godzinie dwunastej trzydzieści i ona jest nie tylko dla uczestników Szczecin Classic, ale również dla wszystkich Szczecinian i ona również będzie streamowana. Także cały program, ten program jest bardzo obfity festiwalu, możecie znaleźć na stronach internetowych Baltic Neopolis Orchestra i Szczecin Classic oraz na naszych Facebookach, czyli profil fanpage Baltic Neopolis Orchestra i Szczecin Classic. Koncertów przed nami sześć w bardzo wspaniałych naprawdę składach, głównie kameralnych, ale koncert finałowy będzie z kameralną orkiestrą. Programy bardzo ciekawe, dużo będzie Beethovena, ten odkładany przez nas Beethoven przez te ostatnie trzy miesiące znajdzie się teraz w programach, bo dalej świętujemy jego okrągły jubileusz dwieście pięćdziesiąt lat, także znowu będziemy mieli szansę wysłuchać symfonii na składy kameralne, czy nawet jego sonaty yy, księżycowej, czy sonaty patetycznej, również w aranżacji na, na smyczki. Myślę, że to będzie niezwykłe doświadczenie nie tylko dla publiczności, dla publiczności, ale również dla nas. I do tego będzie cały wachlarz kompozycji od baroku do muzyki współczesnej, wykonywany naprawdę przez znakomitych solistów, którzy przyjadą do nas z Londynu, z Hiszpanii i z Niemiec, plus nasi kursanci, którzy przyjadą z całej Polski, ale tak jak już powiedziałam, wszystko będzie w sterylnych warunkach, także myślę, że nie będziemy musieli się martwić. I, i cóż, no serdecznie zapraszamy na każdy koncert i na gimnastykę również i na te wydarzenia tutaj filmowe w inkubatorze.
Z tego, co mówisz więc, pandemia koronawirusa nie zubożyła Baltic Neopolis Orchestra, jeżeli chodzi o założenia repertuarowe.
Nie, absolutnie nie. Nawet bym powiedziała, że rozbudowaliśmy troszeczkę program, ponieważ yy, tak na ostatnią chwilę, zresztą z czego ja się bardzo cieszę, ponieważ urodziny naszego miasta, ta duża impreza, która miała z, z pompą się odbyć, niestety musiała być troszeczkę przełożona w czasie, w związku z tym wy, wyszliśmy z propozycją, żeby w ramach tego festiwalu Szczecin Classic też jeden koncert dedykować Szczecinowi i to jest takie wydarzenie ekstra, takie wyjątkowe i to odbędzie się trzeciego lipca w Ogrodzie Różanym, więc będzie to jednocześnie inauguracja koncertów różankowych. I to wspólnie ze Szczecińską Agencją Artystyczną przygotowujemy dla Was. To będzie open air, będzie wspaniały program Astora Piazzolli, Pory roku, jego tanga i będzie to wspaniały na pewno wieczór dla nas wszystkich, taki, taka wisienka na tym wspaniałym torcie Szczecin Classic.
Co w takim razie z tymi planami dalekosiężnymi, jeżeli chodzi o terytoria i o odległości, bo pamiętam z naszych wcześniejszych rozmów, że zawsze gdzieś z tyłu głowy albo zawsze gdzieś w planach bilety lotnicze i wyjazdy zagraniczne gdzieś były.
Hmm.
No teraz chyba trochę trudniej je planować.
No, trochę się obawiamy właśnie tej sfery naszego życia artystycznego, a, a wszyscy wiemy, że to była dość ważna część naszego życia. My jednak pół roku minimum spędzaliśmy zawsze w trasie.
Ale no, staramy się myśleć pozytywnie. Na razie realizujemy w sierpniu festiwal w Portugalii, w Guimarães. To będzie również druga edycja i to jest bliźniaczy festiwal Szczecin Classic, nazywa się Guimarães Classico i tam również odbywają się kursy muzyczne. No i póki co wychodzi na to, że w, może w nieco mniejszym zakresie, ale będziemy go realizować i cała tutaj nasza Akademia Baltic Neopolis Orchestra, czyli ten nasz program edukacyjny, w tym roku mamy sześciu uczestników tego programu, oni wszyscy do Portugalii z nami jedzą, jadą w ramach stypendium i tam będą w tych koncertach i kursach uczestniczyć, także mam nadzieję, że odbędzie się bez zakłóceń, bo bilety lotnicze już <laughs> mamy, ale te faktycznie dalekie podróże odłożyliśmy troszeczkę w czasie, mieliśmy w listopadzie jechać z całą orkiestrą do Wietnamu, ale już wiem dzisiaj, że to może jest jednak trochę zbyt ryzykowne, poczekamy rok z tym projektem i nastawiamy się bardziej na koncerty, na re- realizowanie koncertów i tournée koncertowych po Polsce, także zaplanowane mamy koncerty jesienią w filharmoniach w Polsce, będziemy grali we Wrocławiu, w N F M-ie, będziemy grali w Wałbrzychu, w Rzeszowie, w Kielcach i tam mam nadzieję jakoś bezpiecznie uda nam się dotrzeć i te koncerty zagrać, a wielki świat będzie musiał chwilę zaczekać.
Ostatnie więc pytanie. Jaka więc płynie nauka dla artystów po tym trudnym kilkumiesięcznym czasie, kiedy no większość jednak pozostawała w zamrożeniu?
No ja tak powiem bardzo y, może y, jakby się tu wyrazić, y, w taki inny sposób podejdę do tematu. I uważam, że Polska jako kraj i tutaj te nasze instytucje kultury, y, wszyscy, dzięki, to jest, podejrzewam ogólnie taka cała koncepcja, nie tylko miasta, ale, ale kraju, jak ważne są te instytucje kultury i że nikt nie pozwoli im tutaj zginąć, bo y, obserwując sytuację na świecie, która jest naprawdę dramatyczna i to są niejednokrotnie wielkie filharmonie czy wielkie opery, które są w tej chwili zagrożone być może zamknięciem, co jest nieprawdopodobne, ja nie mogę w to uwierzyć, czy nawet w Stanach Zjednoczonych, jednak ten sposób finansowania kultury w Polsce jest bardzo bezpieczny mimo wszystko. Także ja bardzo się cieszę, że tak udało nam się to przetrwać, że nie było żadnego zagrożenia, że zaraz znikniemy z mapy, że trzy filharmonie są zagrożone, że ktoś chce je zamykać, w ogóle nawet się tu taka myśl nie pojawiła. Tymczasem na świecie no, instytucje się z tym muszą zmierzyć i jest to dramatyczne, uważam. Także w Polsce kultura jest na tyle ważna dla władz, dla wszystkich i dla nas wszystkich Polaków, że, że nie jest zagrożona i z tego się bardzo cieszę.
A sponsorzy nie uciekają?
Nie, yy, może troszeczkę wszyscy oszczędzamy w tej chwili, więc ja obserwuję ogólnie, każdy musi trochę oddać część, yy, powiedzmy, swojej dotacji. Ja to rozumiem yy, i to trzeba też pomagać innym. Yy, I myślę, że sponsorzy mają podobne podejście, że przeznaczyli część funduszy przecież na pomoc szpitalom, tu i tam, no to wiadomo, że na tą kulturę trochę te pieniążki zmalały, ale to bądźmy solidarni, pomagajmy sobie nawzajem, także nie widzę w tym nic złego.
Ostatnie więc pytanie. Czy widzowie wracają?
No, tego jeszcze nie mogę dzisiaj powiedzieć, bo na razie zagraliśmy tylko dwa takie mini koncerty. Jeden tutaj zresztą w ogrodzie inkubatora dwa tygodnie temu, a tydzień temu na Festiwalu Dobrego Życia. Oba to były plenery, więc z ograniczoną liczbą publiczności, ale chętnie publiczność uczestniczyła, także pozostajemy dobrej myśli, że, że nie będzie obaw w takim prawdziwym uczestnictwie, nawet w sali koncertowej, ale test będzie za tydzień przed nami. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie, a tych, którzy są, mają jakieś obawy, też to rozumiemy, zapraszamy przed komputery, przed, żeby obejrzeć na naszym kanale facebookowym.
Emilia Goch Salvador, Baltic Neopolis Orchestra, była gościem podcastu Północnej Izby Gospodarczej.
Bardzo dziękuję i do zobaczenia na koncertach.